Już czternastego i piętnastego czerwca w Sztolni Królowa Luiza w Zabrzu odbędzie się czwarta edycja Carbon Silesia Festival. Na scenie zobaczymy zarówno polskich, jak i zagranicznych artystów. Więcej o wydarzeniu mówi jego organizator Igor Fleischer.
To już czwarta edycja festiwalu Carbon Silesia, który odbędzie się czternastego i piętnastego czerwca właśnie tutaj na terenie Sztolni Królowa Luiza w strefie Cranall. Będzie się działo, mnóstwo artystów światowego formatu. Pojawią się między innymi duet Röyksopp prosto z Norwegii, będzie islandzki zespół GusGus, reprezentanci francuskiej sceny muzycznej, czyli Vitalic, N T O oraz Brytyjczyk, który został wyróżniony przez królową Elżbietę za zasługi dla kultury. Mowa oczywiście o Goldim, który oprócz tego, że jest artystą, tworzy muzykę, szefem wytwórni Metalheadz, to jest także aktorem i można go było zobaczyć między innymi w kultowym filmie Snatch Guya Ritchiego oraz Jamesie Bondzie. Ponad trzydziestu wykonawców na trzech scenach muzycznych. Będzie gorąco, będzie się działo. Cieszę się, że to już czwarta edycja. Festiwal rośnie, widać coraz większe zainteresowanie. Cieszę się, że jesteśmy tutaj w tej przepięknej przestrzeni Sztolni Królowa Luiza, która jest odrestaurowana, postindustrialna przestrzeń, która idealnie łączy się z muzyką elektroniczną.